Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w dzisiejszym odcinku wraz z Astro będę wykonywać zadania fabularne tygodnia drugiego. Na samym początku chciałem wam serdecznie podziękować za wszystkie wasze lajki, komentarze pod filmem, które dają nam możliwość walczenia z algorytmami YouTube'a, dołączanie na naszego Discorda, wspieranie poprzez kod WazziGaming, jak i YouTube'a. Serdecznie dziękuję. No i przechodzimy do pierwszego zadania. Co najlepsze, tutaj przypadkowo w grze testowej ono mi się wykonało, ale nie ma problemu, dzięki magii montażu wam tutaj je zmontuję jeszcze raz. Polega na zadaniu przeciwnikom obrażeń w siedlisku samowolki lub wilczych włościach. Lądujemy w siedlisku samowolki. No i tutaj za chwilę wam domontuję, jak to wyglądało. I mamy nawet plasmowy ten. No ładnie, ładnie. Dobra. To co, wysadzamy szybciej safe. Jeden termit, drugi. Pamiętajcie, że możecie sobie zawsze przyspieszyć rozwalanie tej gabloty. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. No i przechodzimy do etapu numer 2. Porozmawiaj z Joss o magii na wyspie. No niestety z tego siedliska samowolki musimy kawałeczek przejechać. Dawaj Astro, jedziemy. Idziesz do mnie? No. Astro jest chyba AFK. Stoi przy automacie. Dobra, jedziemy do Joss. Niestety kawałek jest dosyć spory na magiczne mchy. Przydałoby się tutaj załapać o pociąg.
O, dobra, zahaczę tutaj o stację benzynową. Wezmę sobie nieco szybszy samochód. I myślę, że możemy pojechać sobie tutaj torami. Będzie znacznie szybciej. Zresztą pociąg jest przed nami. Dobra, i tutaj będzie trzeba niestety odbić w lewo. Okej. No i już jesteśmy prawie na magicznych mchach. Dobra. Dobra, tutaj się wchodzi do tego podziemia. To Joss. Cześć, Joss. Ja naukowo badam kwestię wpływu złota na tę wyspę. Dowiedz się szczegółów. Miejscowi lubią gadać o magii, demonach i innych takich, ale ja jestem zdania, że to wszystko musi mieć jakieś logiczne wytłumaczenie. Większość naukowców zaleca rozpoczynanie pracy od największych, najdziwniejszych i najmniej wyjaśnionych danych, więc zacznijmy od zbadania chodzącego, gadającego i raptującego ogórka, który wyrósł tu nie wiadomo skąd. Czyli co, mamy lecieć do Korniszona? Znaczy się. W celu wykonania etapu numer 3 musieliśmy zrestartować grę, no bo nie miało sensu ponownie lecieć całą mapę z magicznych mchów do siedliska samowolki, aby porozmawiać z Korniszonem. Zadanie polega na pomóż Don Kiszonowi przy imprezie. Ląduję, gdzie jest ten Kiszon? Tutaj powinien być. No nie, jeszcze się rozbiłem na jakąś reklamę. Chodź tutaj, Kiszon. Cześć, Kiszon, Don Kiszon. Jestem Don Kiszon. Od czego zacząć imprezę? Skupmy się na czterech rzeczach. Na D, korniszonku. Dancingu, drinkach, dosadnej muzyce i dyskrecji. Żadnych zdjęć. Będziemy dziś imprezować w słoju pełnym sekretów. Okej, dobra. A, i co <laughs> najlepsze, poprzednie zadanie również nam się wykonało, które polegało na porozmawianiu z Korniszonem.
Ktoś szykuje imprezę w siedlisku samowolki. No dobra, okej. No to rozkręcamy tą imprezę. Ja sobie tutaj włączę, nie wiem, jakiś taniec, scenariusz. Jeszcze raz. Nie wiem, czy nie trzeba jakiejś innej emotki użyć. Ponownie można z nim porozmawiać. Skupmy się na czterech rzeczach na D. Dancingu, drinkach, dosanej muzyce. A, tutaj są inne parkiety. A, i mamy drinki, dobra. Otwórz pudełko z drinkami. Są drinki. Wspaniale. Za czym przejdziemy do dalszej części nagrania, chciałem wam serdecznie podziękować za ostatnie komentarze. Są to wyróżnione komentarze dnia. Przypominam wam o tym, żeby komentować filmy, a kto wie, może na następnym odcinku to wasz komentarz będzie wyróżniony. Po rozkręceniu imprezy u Don Cornichona lecimy do czwartego etapu polegającego na zlikwidowaniu przeciwników z karabinu szturmowego Szaleńczy Ogień. 0 na 3. No ja proponuję wam, jeśli przeżyjecie tutaj w tym siedlisku samowolki, my <laughs> niestety nie mieliśmy tyle szczęścia. Lecimy z powrotem oczywiście na Black Market. No i tutaj sobie zakupimy karabin szturmowy Szaleńczy Ogień. Będzie najszybciej. Oczywiście możecie sobie biegać po mapie, go szukać. My idziemy na łatwiznę, po prostu sobie go zakupimy. Teraz tak, wejście będzie z tej strony południowej. Jakbyście nie mieli złota, pamiętajcie, że wszędzie macie tutaj te wspaniałe kamienie dające wam złoto i przyspieszenie. Widać już tutaj naszego sprzedawcę.
Co my tutaj mamy? Holoskręt. Dobra, jest zapał. No i oczywiście nas interesuje karabin szturmowy Szaleńczy Ogień, ale niestety nie stać nas tutaj na tą wersję. Musimy go wziąć w tej wersji fioletowej. Okej. No i lecimy zlikwidować trzech przeciwników. Masakra. Dajcie znać w komentarzu, czy też macie takie wrażenie, że ta waluta złota to tutaj prawie w ogóle nie ma znaczenia, bo no wszystko jest mega drogie. Wiadomo, że po zlutowaniu sejfu tego złota trochę dostajemy. No ale naprawdę, 600 za karabin. Trzymaj, Astro, tak ci wziąłem drugi. Chyba na NPC-ach to się nie zaliczy, ale dobra, jest przeciwnik. Na NPC-ach chodzi mi tych w sejfie. Dobra, jest gość. Wolverine, czemu psujesz furę? Nieładnie. Nieładnie tak psuć samochody. O! Jest kolejny. Jeszcze jeden. Jest czwarty. Dobra, po zlikwidowaniu tego powinno już normalnie zadanie zaliczyć. Dobra, chodź tutaj. No jest. 3 na 3, etap numer 4 zaliczony. Przechodzimy do etapu numer 5. Etap numer 5 jest dosyć ciekawy, bo polega na zebraniu próbki minerałów, używając plazmowego lasera impulsowego na kamiennych budowlach. No i mamy tyle szczęścia, że na siedlisku zła jest nawet taki automat, który nam sprzedaje te karabiny plazmowe. Już go wam pokazuję. On był gdzieś tutaj. Jest, proszę bardzo. Plazmowy karabin impulsowy. To jest dokładnie to miejsce. No i teraz musimy go użyć na próbkach kamieni. Myślę, że tutaj chodzi o jakikolwiek kamień. I uwaga. No, może jednak nie.
Kamiennych budowlach, sorry, ale ja tutaj doczytałem pięknie, brawo ja. Kamienne budowle, no to kamienne budowle to jest to wszystko. Na przykład ten pod jest kamienną budowlą. No jest, leci. Taka próbka. A, super, wystarczy jeden. <laughs> Rozwalić, okej. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. No i oczywiście, żeby wydłużyć to zadanie, etap numer 6 polega na przeanalizowaniu próbki minerałów na stanowisku chemicznym Joss. No to musimy dostać się tam. Dobra, przydałoby się jakieś auto. Okej, jest. Wcale to nie jest Mercedes AMG. Logo nie ma. A, Astro, ty już jedziesz BMW. No dobra, dawaj, jedziemy. Tylko chwila, nie w tą stronę jadę. Ciekawy jestem, czy mnie w wodzie będzie leczy, chyba do 50, no. Ciekawe. I oczywiście ten sam motyw. Na tory będzie skrót. Likwidujesz Cannonball. Prawie jesteśmy. Dobra, tutaj sobie zaparkuję. No i lecimy badać te próbki. Dzień dobry, Joss. Sprawdźmy.
To po prostu zwyczajne złoto. Okej. No i to by było na tyle z zadań fabularnych tygodnia drugiego. Mam nadzieję, że wam się podobały. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić lajka pod filmem, komentarzu, suba z dzwonem oraz jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, to zapraszam do skorzystania z bezpłatnej opcji kodu Wazzigaming w sklepie albo poprzez YouTube'a opcją wsparcia. Serdecznie Wam dziękuję, zapraszam Was również na naszego Discorda Wazzilandia i życzę Wam miłego dnia czy tam wieczora i do zobaczenia jutro w następnych zadaniach, czyli zadaniach tygodniowych. Do zobaczenia, hej! Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej Wazzigaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy Wazzigaming w sklepie. Hej!